Film rozpoczyna się od notatki stwierdzającej, że średnia decybeli hałasu w Nowym Jorku wynosi dziewięćdziesiąt, co odpowiada ciągłemu krzykowi. Następnie scena przenosi się do hospicjum, gdzie poznajemy naszą bohaterkę, Sam, i jej kota terapeutycznego, Froda. Sam jest pacjentką chorą na raka, która obecnie uczestniczy w grupowej sesji terapeutycznej z innymi osobami. Ogłasza, że napisała wiersz, co ekscytuje wszystkich. Ale potem mówi, jak słabe jest to miejsce i jak nie lubi wszystkich wokół siebie. To sprawia, że wszyscy czują się niekomfortowo, ale opiekun, Ruben, oklaskuje ją i dziękuje za zabranie głosu. Następnie Ruben odbywa prywatną rozmowę z Sam. Ujawnia, że zaplanował małą wycieczkę dla pacjentów i wszyscy wybierają się do teatru na Manhattanie. Sam waha się, ponieważ naprawdę nienawidzi miasta, ale Rubenowi udaje się ją przekonać obietnicą pizzy. Następnie Sam udaje się do swojego pokoju, gdzie karmi Froda. Następnie nakłada plastry znieczulające, aby złagodzić ból, bez którego nie może przeżyć. W kolejnej scenie Ruben zabiera pacjentów do teatru, gdzie oglądają przedstawienie kukiełkowe. Sam zaprzyjaźnia się z mężczyzną o imieniu Henry i jego małym synem, który jest podekscytowany możliwością pogłaskania Froda. Na początku wydaje się, że podoba jej się przedstawienie, ale wkrótce staje się emocjonalna i zaczyna płakać. Po przedstawieniu Sam wychodzi z teatru i spotyka Rubena, który właśnie rozmawiał z kimś przez telefon i wygląda na zmartwionego. Informuje ją, że coś się stało i muszą natychmiast wrócić do hospicjum. To złości Sam, ponieważ złożył jej obietnicę. Upiera się, że nie wyjdzie bez pizzy i wdają się w kłótnię. Kiedy Ruben mówi, że po prostu próbuje być przyjacielem, ona niegrzecznie odpowiada, że tak nie jest. Sam wsiada do autobusu i zauważa kilku pacjentów skulonych z tyłu, obserwujących coś przerażającego na zewnątrz. Zanim Sam zdąży się zorientować, co się dzieje, z nieba spada obiekt przypominający meteoryt i ląduje bezpośrednio przed nimi. Wkrótce potem pojawia się kilka wrogich obcych stworzeń i zaczyna terroryzować miasto. Cała okolica pokrywa się pyłem, a Sam zauważa w oddali kosmitów pożerających ludzi. Podczas chaosu zostaje rzucona o ścianę i znokautowana. Po pewnym czasie odzyskuje przytomność i znajduje się w teatrze. Henry natychmiast zakrywa jej usta i gestykuluje, by była cicho. Okazuje się, że kosmici są niewidomi, ale mają wyostrzony zmysł słuchu. Reagują nawet na najmniejsze dźwięki, co czyni ich śmiertelnymi drapieżnikami. Tymczasem Sam zdaje sobie sprawę, że została uratowana przez Henry'ego i cicho mu dziękuje. Następnie zauważa Rubena wśród ocalałych i oboje odczuwają ulgę, widząc się żywymi. Wkrótce potem Sam zauważa w oddali Froda, który również przeżył. Sam rusza za kotem, ale ten przypadkowo mija dzwonek, przyciągając obcego. Wydaje się, że obaj zostaną zlikwidowani, ale na szczęście nad głowami zaczynają latać helikoptery.
Dźwięk z nich odwraca uwagę stworzenia, skłaniając go do udania się w tym kierunku. W międzyczasie helikoptery wojskowe wydają komunikaty instruujące cywilów, aby się ukryli i pozostali cicho, dopóki władze nie będą mogli ich uratować. Następnie Sam jest świadkiem bombardowania mostów prowadzących z Manhattanu, aby uniemożliwić stworzeniom ucieczkę, ponieważ nie potrafią one pływać. Oznacza to, że ocalali są uwięzieni w tym miejscu i nie mają dokąd pójść. Mężczyzna nagle zaczyna panikować, mówiąc, że wszyscy są skazani na zagładę i wkrótce umrą. Henry chwyta go i próbuje zakryć mu usta, aby nie zwrócić uwagi kosmitów. Kiedy mężczyzna nadal się nie zatrzymuje, Henry uderza jego głową o ścianę, przypadkowo go likwidując. W następnej scenie Sam używa notatnika do pisania i komunikowania się z Rubenem. Próbuje opracować plan powrotu do hospicjum, ale ona informuje go, że idzie do Patsy z Pizza. To początkowo rozśmiesza Rubena, ale szybko zdaje sobie sprawę, że mówi poważnie. Właśnie wtedy zapasowy generator w teatrze wyłącza się, powodując niezwykle głośne dźwięki. Panika rozprzestrzenia się wśród ocalałych, więc Ruben i Sam pędzą na dół, aby go wyłączyć. Sam udaje się powstrzymać hałas, ale przy okazji rozdziera sobie koszulę. Niestety, przyciąga to obcego, który brutalnie go wykańcza. Po tym incydencie Sam jest głęboko zrozpaczona. Jej jedyny przyjaciel w tym dużym mieście został rozerwany na strzępy tuż przed nią. Ale Sam nadal chce odwiedzić Patsy z Pizza, ponieważ jest to oczywiście najrozsądniejsza rzecz do zrobienia w tej chwili. Następnego ranka zabiera swojego kota, Froda, i udaje się do Harlemu. Po drodze spotyka dwójkę przerażonych dzieci. Sam pociesza je i dzieli się z nimi cukierkami, aby poczuły się lepiej. Niedługo potem wojsko ogłasza plany ewakuacji cywilów z South Street Seaport za pomocą łodzi, ponieważ stworzenia nie potrafią pływać. To napełnia ocalałych nadzieją i zaczynają pędzić w kierunku punktu ewakuacji. Niestety, obcy szybko zostają zaalarmowani przez hałas i zaczynają atakować ludzi. Miasto pogrąża się w chaosie, a Sam zostaje rozdzielona z Frodem. Sam ledwo unika stratowania i dla bezpieczeństwa chowa się pod samochodem. Gdy chaos ustępuje, Frodo błąka się po ulicach w poszukiwaniu wody. Natrafia na innego ocalałego o imieniu Eric w dużej kałuży. Mężczyzna wydaje się mieć atak paniki i płacze. W tym momencie Sam w końcu znajduje swojego kota i obejmuje go we łzach. Następnie kontynuuje swoją podróż pomimo ciągłego niebezpieczeństwa. Eric, który nie chce zostać sam, również zaczyna za nią podążać. Wkrótce potem zaczyna padać deszcz, co pozwala im spokojnie porozmawiać. Sam radzi Erikowi, aby udał się w przeciwnym kierunku, gdzie może znaleźć łódź do ucieczki. On jednak mówi, że bardzo się boi i nalega, by iść z nią. W następnej scenie docierają do mieszkania Sam i zastają zamknięte drzwi. Następnie instruuje Erika, aby otworzył je, gdy uderzy piorun. Plan działa i w końcu udaje im się wejść do jej pokoju. Gdy Sam szuka swoich leków, oficjalnie się przedstawiają. Erik ujawnia, że jest Brytyjczykiem studiującym prawo w Nowym Jorku. Sam mówi też o swoim raku i o tym, że nie zostało jej wiele czasu.
Mówi Erikowi o swoim planie odwiedzenia Patsy's Pizza przed śmiercią. Słysząc to, Erik współczuje jej i oferuje towarzyszenie jej w pizzerii. Sam próbuje wyjaśnić, że to niebezpieczne, ale on nalega. Podczas rozmowy Erik natrafia na tomik poezji napisany przez Sam i dowiaduje się, że jest ona autorką. Dzięki jej wierszom odkrywa również, że jej ojciec grał na pianinie. Kiedy błyskawice i grzmoty stają się coraz bardziej intensywne, oboje zaczynają krzyczeć i uwalniać wszystkie swoje frustracje. Następnego ranka Sam wstaje wcześnie i udaje się z Frodem do Harlemu. Nie trzeba jednak długo czekać, by Erik ich znalazł, więc Sam niechętnie musi zabrać go ze sobą. Gdy próbują cicho poruszać się po ulicach, robią niezamierzony hałas. To przyciąga hordę kosmitów, którzy zaczynają ich bezlitośnie ścigać. Trio szuka schronienia w budynku, ale tam również pojawiają się obcy. Na szczęście, zanim dojdzie do tragedii, Erik wpada na genialny pomysł. Wymyka się na zewnątrz i rzuca kamieniem w szybę samochodu. Powoduje to uruchomienie alarmu, który na chwilę odwraca uwagę kosmitów. Następnie Sam i Erik wchodzą do tunelu metra, który jest pokryty krwią i gruzem. Okazuje się, że zawalenie się pociągu spowodowało zalanie tunelu. Nie mając innego wyboru, pokonują mętne wody i podróżują w dół prowizorycznej rzeki. Chwilę później obcy schodzi z zawalonej części sufitu, przeszukując tunel w poszukiwaniu ludzi. Erik zaczyna panikować zanurzony w wodzie po szyję. Sam próbuje go uciszyć, ale obcy słyszy hałas i podąża za nimi. Na szczęście wyjście jest wypełnione wodą, co powoduje, że obcy tonie. Duetowi udaje się uciec z Frodem i ostatecznie docierają do kościoła. Wkrótce potem Sam zaczyna czuć się bardzo źle i potrzebuje leków przeciwbólowych. Martwi to Erika, więc pyta o nazwy jej leków. Po uzyskaniu potrzebnych informacji wyrusza samotnie w poszukiwaniu apteki. Wkrótce dociera do jednej z nich, gdzie udaje mu się znaleźć plastry znieczulające. W drodze powrotnej Erik jest przez chwilę zaskoczony czyjąś obecnością, ale okazuje się, że to bezczelny kot. Po chwili docierają do płonącego wraku konstrukcji, która została całkowicie przejęta przez kosmitów. Erik ponownie zaczyna panikować, ale dojrzały kot wyprowadza go stamtąd bezpiecznie. Następnie wracają do kościoła z plastrami znieczulającymi Sam, przynosząc jej wielką ulgę. Wkrótce potem Sam ujawnia prawdziwy powód swojej obsesji na punkcie Patsy's Pizza. Opowiada mu o tym, jak jej ojciec zabierał ją do klubu jazzowego, gdzie grał na pianinie. Potem zawsze chodzili do Patsy's Pizza, która znajdowała się w pobliżu klubu. Sam stwierdza, że skoro i tak umrze, jest zdeterminowana, by po raz ostatni przeżyć wspomnienie z dzieciństwa. Kiedy Erik pyta, gdzie jest jej ojciec, odpowiada, że zmarł dawno temu. Następnego dnia trio ponownie wyrusza w poszukiwaniu Patsy's Pizza. W końcu docierają do restauracji, ale jej okna są rozbite, a fasada zniszczona. Sam i Erik siedzą przez chwilę w milczeniu, po czym przytulają się do siebie ze łzami w oczach. Sugeruje, by poszli do starego klubu jazzowego, w którym grał ojciec Sam, a ona się zgadza. Kiedy docierają na miejsce, Erik prosi ją, by poczekała i udaje się na poszukiwanie resztek pizzy w pobliskich restauracjach. W końcu udaje mu się znaleźć jedną i pisze Patsy's na pudełku.
Następnie wraca do klubu jazzowego, by podzielić się nią z Sam, co niezmiernie ją cieszy. Następnie cała trójka zjada resztki pizzy, a Eric zabawia Sam, tańcząc i wykonując dla niej sztuczkę karcianą. Po tej wzruszającej scenie wychodzą na zewnątrz, aby zobaczyć rzekę, gdzie łódź transportująca grupę ocalałych opuszcza dok. Ponieważ kosmici nie potrafią pływać, intensywnie przeszukują miasto w poszukiwaniu pozostałych ludzi. Widząc to, Sam daje Erikowi swój żółty kardigan, a także podaje mu Froda. Jest jasne, że chce, aby przeżyli, nawet jeśli ona sama może nie żyć zbyt długo. Erik rozumie, co ona robi i wybucha płaczem. Jednak Sam namawia go do odwagi i wyrusza, by wywołać zamieszanie. Biegnie w kierunku przeciwnym do Erika i zaczyna rozbijać szyby samochodów, aby zwrócić uwagę kosmitów. Chwilę później Erik w końcu wstaje i biegnie do doków. Nieumyślnie kopie kamień, powodując dźwięk, który skłania kosmitów do podążania za nim. Jednak w momencie, gdy mają go złapać, nurkuje do wody razem z Frodem. Okazuje się, że Henry znajduje się na jednej z łodzi, która ma odpłynąć. Wkrótce ich zauważa i zatrzymuje łódź w samą porę, aby mogli wspiąć się na górę. Po doświadczeniu bliskim śmierci, Erik odkrywa list pożegnalny od Sam w kieszeni swetra. Mówi mu, by zaopiekował się Frodem i dziękuje mu za to, że po raz pierwszy od lat poczuła się żywa i wolna. Sam jest szczególnie wdzięczna Erikowi, ponieważ zabrał ją do miejsca, w którym zawsze znajdowała pocieszenie we wspomnieniach o swoim ojcu. W ostatniej scenie widzimy Sam przed spaloną Patsy z pizza. Po raz ostatni spogląda na swoje zdjęcie z ojcem, który ma na sobie ten sam żółty kardigan. Następnie wychodzi na ulicę, słuchając muzyki, nie przejmując się niczym. Chwilę później celowo wyciąga wtyczkę słuchawek, powodując szybkie pojawienie się za nią kosmity. Następnie film dobiega końca, zanim los Sam zostanie pokazany na ekranie. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.